Pomysłem na przedsiębiorstwo Fair Play było obserwowanie rynku i zwracanie uwagi na narastające zjawisko nieuczciwości w biznesie. Stwierdziliśmy, że dziennikarze bardzo dużo piszą o firmach nieuczciwych, natomiast z naszej obserwacji wynikało, że jest ogromna rzesza firm, które są uczciwe i te firmy należałoby wypromować. Stąd w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy pojawił się pomysł też ze strony Unii Europejskiej, jeszcze w okresie funduszy przedakcesyjnych, na wspieranie kultury przedsiębiorczości, przygotowaliśmy projekt dla Komisji Europejskiej i ten, ten projekt został wybrany do realizacji. Dlatego mieliśmy środki na zorganizowanie pierwszej edycji, edycji, na przygotowanie regulaminów i również na zwrócenie się do przedsiębiorców z propozycją udziału w tym programie. Początkowo odzew był niewielki, mieliśmy tylko trzydzieści dziewięć firm w pierwszej edycji, natomiast po roku pomysł chwycił i już w kolejnej edycji było ponad dwieście przedsiębiorstw. Także okazało się, że przedsiębiorcy chcą dokumentować rzetelność, chcą pokazywać, że wielu z nich prowadzi działalność w sposób uczciwy i że chcą również działać na rzecz rynku, na rzecz swoich pracowników, chcą zwracać uwagę na środowisko, na potrzeby społeczności lokalnych i tego typu firmy postanowiliśmy promować.
Po raz kolejny spotykamy się na pięknym przedsięwzięciu, jakim jest przedsiębiorstwo Fair Play, gmina Fair Play, ambasador Fair Play w biznesie. Jestem pełna takiego uznania, że nasi przedsiębiorcy uczestniczą w tym konkursie, a przede wszystkim wielkie podziękowania dla fundacji, która ten konkurs tak bardzo mocno rozpromowała i zachęca przedsiębiorców, aby poddali się tym badaniom, tym audytom i aby można było ich ocenić, czy są fair play, czy nie. To też zobowiązuje takiego przedsiębiorcę, taką gminę, osobę, która jest w biznesie ambasadorem tego tytułu Fair Play, aby zachowała pewne standardy. Standardy, które służą rozwojowi firmy, dobremu wizerunkowi, zapewniają godne, godny byt również jej pracownikom i po prostu spełniają się w tym. Życzę, aby jak najwięcej takich firm było, aby zawsze by były chętni pod, do poddania się tej ocenie, bo ja dzisiaj przed tym wejściem na salę rozmawiałam z młodymi przedsiębiorcami, którzy jeszcze chyba nie doświadczyli tego, że warto walczyć o tytuły. Mówią, a czy, czy, czy trzeba, czy warto, a może to, to za wiele pracy, no ale nie mówią, że nigdy nie.
Ideę przedsiębiorstwa Fair Play uważam za bardzo pozytywną z uwagi na to, że grupa firm, która reprezentuje sobą to wszystko, co powinno być dobre w gospodarce, to wszystko, co powinno być godne naśladowania. Szacunek dla pracownika, szacunek dla tego, co się robi, szacunek dla nawet samego siebie. Są to takie ideały, które rzeczywiście przez określony czas to ta idea tego przedsiębiorstwa Fair Play niosła i niesie. Powinny te firmy rzeczywiście może być jeszcze bardziej zauważalne, to może tak, ale z kolei generalnie idea jest wspaniała.